Zaczynamy pojedynki literackie w Jaworze. Mieliśmy 7 słów. Do rolnika, pod zamkiem, mantrujemy, Kościoła pokoju, chleb, w Mercedesie i melanżują.
Melanżujemy. Melanżują.
Melanżują.
A, melanżują, sorry, przepraszam. To moja wina. Ale napisałem dobrze.
Zadanie było takie, żeby w ciągu 15 minut napisać utwór o charakterze poetyckim. Teraz będę was prosił o to, żebyście przeczytali swoje teksty. Będziemy jechać zegarkiem z lewej strony wzdłuż sali. Wygra ta osoba, która otrzyma największą liczbę głosów i przy czym można głosować wielokrotnie, czyli nie jest tak, że na przykład głosujemy tylko na Marcina, albo głosujemy tylko na przykład na pana i tak dalej. Tylko można głosować na przykład na dwóch, trzech autorów, można nie głosować wcale. Marcin, będziesz pierwszy w takim razie.
Tak?
No tak, jesteś pierwszy z lewej.
Ja muszę być pierwszy? O. Udało się skręcić, tak? Dobra. Mogę tak? Kolejny dzień Dziedzińca Sztuki. Dzisiaj melanżują na całego w Mercedesie Nowa Nadzieja. Melanżują panowie w garniturach i przystrojone babki. Na stole leży chleb i wódka. Melanżuje też mała grupka obok kościoła pokoju. Dopiero co poszła do rolnika, co przyprawy, dopiero co poszła do rolnika po przyprawy, co zniwelują wszystkie ich młodzieńcze obawy. Pod zamkiem ekipa się zbiera, mantrujemy duchowe słowa, nadziei, że możemy coś zmienić, a potem gruby melanż.
Karolina.
Brawa dla Karoliny.
Mój tekst nazywa się Monitoring Społeczny. Jawor, jaworowi ludzie. Jaworowy monitoring społeczny. Wie co, gdzie, jak i za ile. Ten z tą, ten z tamtą, a ci tylko melanżują, kopulują i wyniszczają swoje marne ja. W Mercedesie czy pod zamkiem, bez różnicy. I tak jesteśmy samo zło. A my tylko mantrujemy, czujemy i wszystko buntem pokazujemy. Daj mi bit, daj mi rap, daj mi potrzebną wodę i chleb, daj mi pomocną dłoń. Czasem tylko pójdziemy do rolnika po odrobinę zielonego szczęścia i radości. Nie oceniaj nas źle, lepiej popatrz na siebie i znów dla szpanu wybierz się w swoim Mercedesie do kościoła pokoju. Tam, gdzie wszyscy czyści i nieskazitelni, a my tylko samo zło, samo zło.
Super!
Znów rozrusznik mi padł w Mercedesie, więc na miasto z buta mając złotych 10. Mijam kościół pokoju i ludzi w dresie, jeden z nich coś się spina, więc weź koleś, weź się, wal i spadaj. Lecę dalej. Dochodzę do rolnika, tam mam pierwszy przystanek. Obczajam z daleka, co się kręci pod zamkiem. Chłopaki melanżują, więc zahaczę o żabkę. Na swój sposób mantrujemy, znów pijąc przy tym gołdę. Ktoś ma chleb na zagrychę i mi wkręca, że to dobre. No weź daj se spokój, obalam tę teorię, wkurza cię ta woda, to wal ją w mordę.
Nie zapisali.
Smalec, tak.
Brawo dla Smalca.
To jest debiutant, debiutant! Nie wstydź się!
Pod zamkiem mantrujemy, oblani słońcem. Chleb w Mercedesie przywieźli do rolnika i trzaskają skrzynkami. Do rolnika? Przecież to nie spożywczy przecież. Chyba że w innej rzeczywistości. Dokładnie tak. W stronę kościoła pokoju ten portal na drugą stronę jest. Tam, gdzie ci młodzi nocą melanżują. Co czują, można zapytać. O czym rozmawiają wiosennymi nocami na ławkach? O czym milczą do rana pary, co właśnie zaczynają swoje czary mary, bo dopiero się poznają i tak świeżo jest na mieście i w każdy piątek kapusta w cieście samosami zwana na jaworskim rynku, proszę pana.
Festiwal. Bartek.
O, jedziemy!
Brawo dla Bartka.
Stary wygra.
Nazywam się Bartek i mam klub na strychu. Mieszkam w Jaworze, miejscu najbardziej znanym z Kościoła Pokoju. Jestem prowadzącym. Byłeś głodnym kucharzem. Po warzywa chodzę tylko do rolnika, który ma swoje bio, srio, po prostu swoje warzywa. <laughs> Pod zamkiem, w którym mantrujemy Hare Krishna. Niektórzy w naszym zameczku melanżują na umór. Zwolniliby chłopcy. Kiedyś chodzili po ciepły chleb na reja. Ach, to były czasy. Myślę, że niedługo w Mercedesie pomyślę o czasach, w których musiałem o wszystko, dosłownie wszystko walczyć. Pokój, ludzie.
To teraz ja, Paweł.
Paweł Buczma.
Brawo!
Wpadłem po uszy. Chleb wczoraj, chleb dzisiaj. Wpierdalać w Mercedesie będziesz. Oni po nim idą do kościoła. Pokoju tam nie ma.
Piękne.
Ukradli kolejny święty chleb. Wpierdalać go będą. Melanżują na całego pod zamkiem. Z rozpaczy poszliśmy do rolnika. Mandrujemy ku czci chleba. Też będziemy wpierdalać.
Brawa Lakaj.
Jaworska młodzież pod zamkiem siedząca do rolnika polazła i jak Jezus uboższa chleb kupiła. W Mercedesie mandrujemy, do kościoła pokoju idziemy, by następnego dnia ludzie, którzy melanżują, mogli powiedzieć, że się dobrze czują.
Przechodzimy do jakby rundy głosowania. Przypominam, można głosować na kilka osób, na jedną, bądź wcale. Na wszystkich jeszcze można głosować też.
No, nie ma.
17 otrzymał Bartek. Kto zechciałby zagłosować na Pawła, który siedzi tutaj?
Oczywiście!
Proszę podnieść ręki do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 głosy.
Taka współczesna kultura. Mamy zwycięstwo.
To bis będzie zaraz.
Paja. Tym samym Paweł Buczman.